Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dwa równe skoki. Dzisiaj chciałbym z Państwem porozmawiać o wirusie. Otóż, drodzy Państwo, wirus, który krąży po całym świecie, to już wiemy, że poza organizmem jest niezdolny do jakiejkolwiek aktywności. Wiemy również, drodzy Państwo, że kiedy dostaje się do organizmu ludzkiego, to potrafi przejąć nad nim kontrolę, potrafi przejąć kontrolę nad jego funkcjami i to pozwala mu na powielanie się i na przekazywanie, rozprzestrzenianie się dalej. Oczywiście wiemy również, że my, ludzie, możemy tego wirusa nie zauważyć i wiemy również, że może on nie spowodować większych zakłóceń w ludzkim organizmie. Ale wiemy również, że może też ten organizm bardzo mocno uszkodzić albo zrujnować. Do czego zmierzam? Otóż, drodzy Państwo, chciałbym dzisiaj zaproponować pewną prostą, nie prostacką, alegorię, czy też odniesienie do informacji, do danych, do zasobów, którymi wielu z nas zarządzało i zarządza nie tylko w dobie pandemii COVID-19, nie tylko kiedy pracujemy zdalnie, ale generalnie kiedy działamy, decydując o tym, co ważne dla nas, dla naszych klientów, dla naszych partnerów biznesowych, także dla naszego ja, kiedy decydujemy o tym prywatnie. I proponując to odniesienie, chciałbym odnieść wirusa COVID-19 do wirusa komputerowego. Otóż, drodzy Państwo, oba te wirusy łączy bardzo wiele. Podobnie jak wirus COVID-19, tak samo wirus komputerowy. Poza organizmem, poza komputerem nie jest zdolny do jakiejkolwiek aktywności. Natomiast kiedy dostaje się do komputera, to potrafi przejąć kontrolę nad przynajmniej częścią jego funkcji i to pozwala mu na powielanie się w ramach sieci powiązań, na powielanie się, przenoszenie się do innych komputerów, przenoszenie się drogą mailową, przenoszenie się drogą technik zdalnych i przekazywanie swojej siły rażenia dalej. I podobnie jak wirusa COVID-19, tak i tych wirusów możemy oczywiście nie zauważać. Mogą one nie spowolnić pracy naszego systemu, ale mogą też bardzo mocno uszkodzić albo zrujnować nasz komputer, komputer naszych kolegów i koleżanek z pracy, komputer naszych partnerów biznesowych, etc., etc., etc. Oczywiście w tych komputerach Mamy, drodzy Państwo, dane, nie tylko w komputerach, w laptopach, w tabletach, w telefonach komórkowych. Te dane, drodzy Państwo, są wszędzie. Żyjemy w takich czasach, gdzie gromadzenie danych stało się rzeczą powszechną, natomiast umiejętność ich użycia niekoniecznie. Dlatego, kiedy chcemy zmierzyć się z wirusami, kiedy chcemy wyciągnąć naukę, a możemy wyciągnąć naukę właśnie z tej prostej jakże alegorii, to, drodzy Państwo, zachęcam w ramach dzisiejszego naszego spotkania, zachęcam w ramach oddawania dwóch równych skoków do tego, abyśmy dbali o bezpieczeństwo infrastruktury i bezpieczeństwo informacji, ponieważ to są bardzo istotne aspekty, szczególnie w XXI wieku, w którym przyszło nam żyć, funkcjonować, przetrwać i mam nadzieję rozwinąć się. Życząc Państwu tej umiejętności, kłaniam się nisko i zapraszam do kolejnego spotkania, kiedy to będziemy mówili o bezpieczeństwie ludzi i higienie pracy. Wszystkiego dobrego. Michał Gluska.